Siemaneczko! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, można powiedzieć z rozbiórek. Kolega Kornel przysłał mi paczuszkę. Paczucha jest od widza, przysłał dlatego, że chciał się dowiedzieć, co tam można odzyskać z tego, co mi przysłał. Pamiętacie? Pozdrawiam Cię, Robercie, z cztery strony złomu. Paczka jest pełna elektroniki. Podobno płytek. Zaraz będziemy sobie wszystko sprawdzać. Fajne to rozpakowywanie. Napchał butelek. Co ty, ja plastiku nie zbieram. Zabezpiecz. O panie. A co tu jest? Butelki, no tak, no to plastik do plastiku. Nieźle. Zaczynamy. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie zaczynamy. Co my tu mamy? Tu jest jakiś przełącznik. Na pewno tu będzie kupa srebra. Aha, ja myślałem o bezpieczniki. Ja myślałem, że kolega przyśle mi tylko i wyłącznie płytki, które chciał sobie sprawdzić, żebym omówił. A tutaj mamy takie kurcza rzeczy. To tak, tu na pewno będzie srebro. Tu jest poprzykręcane, tu mamy miedziuchę. No nieźle, nieźle, trochę to waży. Kurczę. Tutaj co mamy? Kolejne jakieś fajne rzeczy. Co to jest? Warning, coś tutaj jest napisane. Kaucja jakaś. O, tu się coś dowiemy, dwieście watów. Mitsubishi Electric Corporation. Tak, tu na pewno mamy tak, yy, złoto. Tu już mogę wam powiedzieć, że złoto. Tutaj w tym jest złoto lub srebro. To wszystko zależy, jak rozwalicie w środku, czy jest złote, czy srebrne. Tu się samo rozbiera. Tu jest aluminium. Blaszka jakaś. Hmm, no ciekawe, bardzo ciekawe. Nie wiem, co to jest, napiszcie mi. Albo tam kolega może dać znać, co to jest. Ale fajny fancik. Ok, tu jest ta płytka, którą mi wysyłał. Yy, prezentuje się ona tak. Na stronie EcoCenter możemy zobaczyć, że yy, przyjmują płytki, jeżeli jest po prostu jedno złocenie. Jeden styk, czyli ten, czyli jest jakieś tam złocenie.
No, rozbiera się to dość przyjemnie. Tu mamy srebro. Kurczę, no niezłe, niezłe płytki. Takich y, układów scalonych to musicie dobrą garść, albo nawet pięć uzbierać, żeby złoto z tego wyszło, ale odkładamy to i z tego wychodzi złoto. Tam opalamy, no i y, będzie złoto. Ale tutaj mamy y, kondensatorki S M D. To jest wszystko pallad. Pallad i srebro w tym jest. To na pewno zbieramy. To nie wiem, co to będzie, ale tak, układy wyciągamy, ale bardzo przyjemne, bo układy do wyciągania. Zaraz sobie tu zobaczę. Nacinamy nóżki. I czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie? No pewno, że tak. Nieposklejane. Bardzo przyjemne do wyciągania układy. No będzie co robić na zimowe wieczory. Tu mamy jeszcze dwa złocone piny. I znowu kondensatorki. Tutaj te dwa układy jeszcze scalone. No i przede wszystkim złote piny. To sobie możemy śmiało rozwalić. Uciąć. Aha, i czyli pozłacany jest tylko... Oj, jeszcze mi uciekł skubaniec. Pozłacany jest tylko do połowy. Czyli dotąd. Potem już nie jest pozłacany, czyli to całą nadwyżkę odcinamy, wrzucamy do mosiądzu yy, żółtego bądź pobielany. Tu jest akurat pobielany. Czyli to wrzucamy do mosiądzu pobielanego, odcinając tą końcówkę. No, szkoda materiału tam potem na, na obróbkę. Czyli tu już mniej więcej wiemy, to zbieramy. Tutaj trochę paladu, trochę srebra. Zawsze coś będzie nazbierać bardzo dużo i będziemy wydobywać. Ech, saguaro się pije, kurcza. Dobra, następne. O, tu co mamy? Tu mamy już troszkę więcej. To jest jakiś układ scalony, taki większy. Yy, na pewno, na pewno, na pewno odkręcamy śrubki. I tak. To, to też zbieramy. No, kondensatorki S M D pokaźne. Tutaj, tutaj mamy tantalowy. Prawdopodobnie to jest tantal w tym. Chociaż trzy nogi. Trzy nogi to może być folia nawet. Ale jakiś tam przekaźnik.
Naciąć, sprawdzić. No i tego oczywiście nie zbieramy. Tutaj mamy kryształ i y, srebro. Czyli warto to sobie odciąć. I tutaj będzie sreberko. Już Wam pokażę. Tak na szybkości oczywiście, bo tego nie będziemy rozbierać. Wyciągamy to. Tu już możemy zaobserwować, tak żeby Wam nie było zamazane. O, widzicie? Tu jest srebro i tu jest srebro. I tam pod spodem jest jeszcze pewnie dwa takie piny srebrzane. Yy, tutaj co mamy? Tu zapewne będzie nie złoto, a srebro. Albo srebro, albo zwykły mosiądz, albo nie, na miedzi. Na miedzi to jest zrobione, czyli prawdopodobnie to będzie srebro. Tego na pewno nie sprzedamy w całości, także to warto sobie rozebrać. O, jest złoto, pozłacane piny. Tu będzie złoto, a w tym będzie prawdopodobnie... A może wyciągniemy jednego, tak? Czy nie wyciągniemy? O, wyciągniemy. I tutaj jest, już Wam mówię, tylko się wydostanie jeden. No jest tu coś złota, no jest, ale to taka bieda edition. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj w ogóle. Poczekajcie. O. Widzicie, ile jest złota? Sama ta końcówka to jest złoto. Czyli warto tu odciąć tą końcówkę, resztę powyrywać, do mosiądzu sobie wrzucić. Także nie będzie problemu. Nie ma źle, tego nie sprzedajemy na pewno. Co do tych, można sprzedawać, ale jak widzę, ile tu jest towaru, to nie opłaca się tego sprzedawać, lepiej było wyciągać. Tu mamy kolejną płytkę, kolejne kondensatory S M D. Taśmy niestety, ale posrebrzane. Ta również posrebrzana. O kurczę, zaczyna u mnie być burza. I jest niefajnie. O, nie wiem, czy to słychać. Mam nadzieję, że słychać. Tutaj będzie albo srebro, albo mm, mosiądz. Tu jest na pewno srebro. Bardzo fajna płytka. Tego też nie sprzedajemy. Tu też wyciągamy cały towar. Nie ma sensu sprzedawać i dawać im za darmo y, różne rzeczy. Tu jest w wersji brakę panel sterujący, ale to w takim razie tutaj będzie złoto. Też rozbieramy, bo styczników nie skupują nigdzie. Tu mamy kolejną płytkę. Nad tą płytką można się już grubo zastanowić, czy jej nie sprzedać, bo tutaj nic nie wyciągniemy. Tutaj jest jakaś folia pewnie i zalane wszystko. Tutaj będzie sreberko. Tu jest srebro. Nie, tutaj nie srebro. Tam jest, tu jest miedziucha. Tu jest miedziucha, tu jest miedziucha.
Mm, to nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Tu jest miedź. Tu będzie mosiądz yy, pobielany, no i tutaj pallad. I to wyciągamy. To jak się nazywa? Kurczę, nie wiem, nie pamiętam. No i kondensatorki S M D. Te można dwunożne też powyciągać. Coś tam złota zawsze będzie. I widzę, że tutaj też jest mosiądz powiał. Ale tam gryzie coś. Takie płytki w sumie w całości skupują cztery złote za kilogram, czyli lepiej jest pozbierać sobie te kondensatorki, bo tu ich dużo nie ma. Układy scalone. I chyba tak będzie bardziej opłacalnie. Chociaż to będziemy wszystko musieli sprawdzić. Tu coś mam ciekawego. Tu już widzę tak, tam srebro, tu pallad i srebro. No nieźle. Tu jest mosiądz. Teraz to sobie rozkręcimy, zobaczymy. Obudowa metalowa prawdopodobnie. Maszynowe jakieś wyświetlacze. No fajne, fajne. Na pewno też znajdziemy tutaj srebro. No chyba będziemy mieli grubą paczuchę, kurczę, do rozwalenia. Tutaj to na pewno możemy sprzedać, ale mm, tutaj mamy tantalowe kondensatorki. Jak dobrze pamiętam, tutaj tantal jest. No i mega mam, mamy mega dużo y, złoceń. Tu jest złocenie, tu jest, tu jest. Wszystko złoto. Tu też będzie złoto i tu mamy, tu nie mamy złota. Tu będzie srebro. Układy scalone, cztery nóżki. Zrobimy tak, że zaraz y, odłożę wszystko i sprawdzimy, ile będzie to ważyć, jakbyśmy chcieli na skupie to sprzedać. O, tu mamy kryształ i srebro też wyciągamy. Tu mamy epromy, to zbieramy osobno. Epromy zbieramy osobno, posrebrzane. Każdą tą płytkę z osobna możemy sprzedać w całości, nic nie wyrywając, bo ma złote yy, złocenie. Jak to się wyciąga? Ktoś mnie podpowie. Oczywiście srebra jest w pierony. I te y, tantalowe kondensatorki. Piękne, piękne rzeczy pan ma, piękne rzeczy pan ma. No kurczę, piękności. Tu kolejne. O, tutaj mamy tantal. Takie to są tantalowe, no złoto, ale tu mamy bardzo, ale to bardzo mocno złocone piny. Jest cały złocony. Nie to co w tamtym przypadku, że tylko troszkę były złocone. Tu są w całości. No nieźle, bardzo ładnie to wygląda. Tam były w połowie. Tu mamy całe do blaszki. Można nawet pokusić się o wylutowanie, tylko że więcej czasu to zajmuje. Albo ucinać przy samym, mm, przy samej płytce. O, tu bieda dyszy, tu bieda dyszy, tu ledwo co żółte widać, a tu żółciutkie jak ta lala. I tu mamy na złotych pinach usadzone te dwie kostki. Tu mamy srebro.
Także no wszystko sobie zostawiamy. Pięknie, pięknie. Dzięki panie kolego. Pan kolega Kornel, jak dobrze pamiętam i pamięć mnie nie myli. O panie, ale tu mamy kondensatorki piękne. To piękne, duże. Są też y, czarne, plus minus. Tutaj mamy złotko. Tu nie mam pojęcia co jest. Tu jest złoto. Tu jest Bieda Edition. Też złoto. No pięknie. Tutaj o, w tym z kilograma takich wychodzi około jeden przecinek osiem grama złota. Także też warto zbierać. Zawsze te dwa gramy złota wpadnie. Taki transformator to jest chyba z jakiegoś zasilacza. Co tutaj możemy wyciągnąć? Na pewno miedź wyciągamy. Pallad, sreberko, miedziucha, miedziucha. I nie ma tu tego za wiele. No i tu są te. Właśnie zbieramy. Za same transformatory na stronie EcoCenter możemy sprzedać to po dwa złote za kilogram, czyli też nie za bardzo się to opłaca, bo wiadomo, każdy sam by chciał sobie to wyciągać. No tu jest ładna płytka. To na pewno by nam skupili jako rozszerzenia trzydzieści sześć złotych za kilogram. Oczywiście musimy śledzia wykręcić. Bardzo ładne zdobienie tu jest. Potężne układy scalone cztery, jeden mniejszy i tutaj też czteronożne, a tutaj mamy dwunożne na złotych nogach. Na złotych nogach bardzo fajnie to się prezentuje. Z drugiej strony mamy też jakiś układ, nawet nie jeden, i kondensatorki S M D. Wszystko idzie na odzysk. Będziemy wykręcać, za chwilę sobie wykręcimy ten śledzia i sprawdzimy, ile by to mogło być warte na wadze. I tu mamy płytkę. Tutaj ma złote wejścia. Yy, możemy sprzedać, ale ze względu, że tu są, tu jest sreberko, to myślę, że to nie ma sensu. Tak jak i tutaj jest sreberko. Sprawdźmy, czy tu się to w ogóle, jak to się odcina, ale to się odcina dość prosto. Troszkę mam za małe szczypce, żeby tu odcinać. Większymi idzie o wiele łatwiej. No, także nie ma tragedii. Można tu ładnie poodcinać złoto i sobie po prostu to albo gdzieś sprzedać, albo wystawić na portal aukcyjny wszystko, co macie, zważone, i tam rynek zweryfikuje, ile to jest warte. Tutaj może być coś ciekawego, czy nic tu nie będzie? No i chyba będzie sreberko tutaj, jak mi się coś wydaje. Tak, będzie. No i burzy nie ma. Przeszła burza. Dobra, nie będę tego rozwalał.
Ale tutaj mamy na pewno srebro, tak? To są jakieś styczniki. Cztery. No ale też można sprzedać, bo mamy zło-, złote złocenie. I ostatnia rzecz, którą tutaj mamy przygotowaną, to jest też coś z maszyny, jakieś takie kurcza za-, zaryglowane. Nic, weźmiemy sobie te rzeczy na następny filmik. Będziemy to sobie rozbierać i będziemy patrzeć, co jest w środku. No to żeś mi, panie, porobił roboty. A teraz zważymy sobie płytki, które możemy sprzedać, a możemy równie dobrze rozebrać. I pieseł przyszedł. Oglądam również kanał, co kolega kupuje styczniki po tam po trzy pięćdziesiąt, po cztery złote, dajmy cztery złote za kilogram, czyli za osiem złotych by wyszedł ten stycznik i zawsze jest na plusie. Zawsze jest na plusie, także spokojnie możemy styczniki rozbierać. Tutaj mamy coś takiego, ale nie do tego zmierzam. Tu mamy te płytki. Te płytki mamy w granicach sześciu złotych za kilogram. To jest wycena indywidualna w zależności od tych wszystkich złoceń, kondensatorków. Jest między sześć a piętnaście złotych. Dajmy sobie dyszkę, nie są najbiedniejsze. Tą waży, liczymy po trzydzieści sześć złotych za kilogram. To za chwilkę. I tu mamy jeszcze te płytki, tylko pozbędę się ekranu. Dobra, udało się ściągnąć ekran. Tu widzę złocenia piękne. To możemy sobie wrzucić spokojnie tutaj. No i te cztery płytki, kurczę, mega bogate. No ale nic, ładujemy to, czyli dostaniemy za to około dziesięć złotych. A jak to sobie wydubiemy wszystko, na pewno dadzą nam więcej na jakiejś aukcji, albo znajdziemy sobie firmę, która będzie to wszystko y, od nas skupować. Dobra, czyli tu mamy dyszkę, dodajemy sobie trzydzieści sześć złotych za kilogram, czyli mamy piątaka za taką płytkę. Bardziej opłaca się to sprzedać, chociaż te kurcze, no. Tu jest złoto, tu jest złoto, tu, tu. No, chyba szkoda sprzedawać. Ale piątaka za taką płytkę mamy. E, raczej bardziej opłaca się to wszystko powyciągać i sprzedać wszystko z osobna. Dobra, film trochę długi, ale y, paczka była taka, że no trzeba było to wszystko nagrać. Także dzięki, Kornel, za paczkę. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam, mam nadzieję, że przy stycznikach, co mi tu szczekasz? Jak nie przy stycznikach, to mam trzy silniki z pralki. Także dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć.